Ten motocykl miał jechać z nami dookoła świata. W zasadzie cała przygoda się od niego zaczęła. Przygotowaliśmy go, sprawdziliśmy, a jednak dzisiaj będzie miał nowego właściciela. Zobacz dlaczego. Ten motocykl był swoistą iskierką, aby rozpocząć planowania naszej wyprawy dookoła świata, która startuje już za nieco ponad 4 miesiące. Jest to mój prywatny egzemplarz, którego nabyłem na początku 2025 roku i spędziłem na nim wiele ciekawych chwil. Naprawdę nieźle się bawiłem. Jednakże podjąłem decyzję o jego sprzedaży z kilku powodów i dwóch najważniejszych. Przede wszystkim czas, drugi, nie oszukujmy się, kasa. Ponieważ motocykl generuje cały czas koszty, nawet jeśli go nie używamy. Jest to ubezpieczenie, są to przeglądy, jest to utrata wartości. Ponadto za kilka tygodni dostajemy dwa identyczne motocykle od naszego partnera BMW Motorrad, na których właśnie będziemy jechać dookoła świata i nieźle się na nich bawić. Reasumując, ten motocykl będzie stał nieużywany mniej więcej od stycznia do września, października przyszłego roku. Ponieważ też jak wrócimy z naszej wyprawy, a planujemy wrócić 18 sierpnia, wiadomo, zawsze coś się może przesunąć, będę musiał też nadrobić obowiązki zawodowe, czy spędzić czas z moją rodziną, ponieważ nie będę widzieć ich ładnych parę dni. Dlatego ta decyzja. Dzisiaj są to ostatnie chwile, które spędzamy razem. I pomimo, że nie było ich aż tak wiele, jak ktoś może powiedzieć, jeśli mam motocykl 10, 15, 20 lat, to nie jest to łatwa decyzja, ale wiem, że jest rozsądna. Dobra, nie jestem taki smutny. Cieszę się, że już wyjeżdża i cieszę się, że będą nowe. I na sam koniec przygody z tym motocyklem chciałbym Wam powiedzieć, co w nim zmieniłem, czego nie zmieniłem, czego bym drugi raz nie zrobił, żebyście uniknęli niepotrzebnego kupowania różnych akcesoriów, tak jak ja też tutaj zrobiłem i uważam, że one są w tym momencie zbędne, gdyż wiem, jak ten motocykl teraz jest skonstruowany, wiem, co on może, wiem, jak się zachowuje podczas upadków i po prostu tą kasę lepiej przeznaczyć na dobrą kolację ze swoją żoną czy dziewczyną. Dobra, to teraz zobaczcie, co tutaj zostało zmienione. Lecąc od tyłu, pierwsza rzecz, jaka została do niego dołożona, to jest płyta bagażowa, ponieważ ten motocykl jeździł dalej, nie kręcił się tylko wokół komina i jedyna opcja montowania bagażu była na tylnym siedzisku. Co przy moim wzroście, jak już wiecie, zobaczcie, nawet sobie na niego wsiądę, powoduje, że ja mam bardzo mało miejsca na tej kanapie i jest mi, po prostu mówiąc, niewygodnie. Dlatego postawiłem tutaj na płytę marki Perunmoto, ponieważ ona ma wiele elementów, gdzie możemy przyczepić nasz bagaż, wiele elementów, gdzie możemy zaczepić na przykład gnoblina od sakw, żeby przyczepiać je na pstryk, a nie musieć łapać ich na paski i sprawdza się idealnie. Kolejną zaletą tej płyty jest, że płyta jest poszerzona, dlatego w momencie, kiedy motocykl nam upada, chroni też te piękne, wystające kierunki BMW, które bardzo lubią się łamać, czy to przy wchodzeniu na motocykl, czy po prostu przy jakiejś pierwszej prostej glebie. Więc jak jedziecie gdzieś dalej, tak jak my dookoła świata, to warto sobie taki jeden czy dwa kieruneczki ze sobą zabrać. Kolejną rzeczą To jakaś osłona na wydech. Wydech, jeśli nie macie założonych stelaży pod kufry czy sakwy, mocno wystaje i w momencie, kiedy nam motocykl upada na prawą stronę, zawsze ten wydech dostanie. Ja tutaj postawiłem na bardzo prostą osłonkę, która jest załączana do sakw, tutaj akurat Mosko Moto. Montujemy ją na dwie trytytki, dajemy pod nią taśmę piankową, żeby nie rysowała nam wydechu i sprawdza się idealnie. Motocykl kilka razy na niej leżał, wydech jest jak nowy, osłonka również. Super rozwiązanie, bardzo proste, bardzo tanie, polecam. Mój wzrost dwumetrowca zobowiązuje mnie do posiadania większej szybki, ponieważ inaczej czuję się jak na nakedzie. Dołożyłem oryginalną wyższą szybkę BMW, która sprawdza się bardzo dobrze, jak już też widzieliście na moich poprzednich filmach. Fajnie chroni korpus, całe powietrze dostaje na kask, co nie jest może idealnym rozwiązaniem, ale trzeba jakieś kompromisy tutaj wypracować. Ponadto, jak możecie zwrócić uwagę na przebitkach, ona tworzy swoistą ala wieżę, gdzie ładnie jest wpasowana nawigacja oraz zestaw cyfrowych liczników. Rzecz absolutnie niezbędna dla gościa mojego wzrostu. Oprócz podwyższenia szybki jest również riser kierownicy. Ja tutaj zainwestowałem w riser firmy Touratech, ponieważ najbardziej odpowiadała mi jego wysokość, jest to 35 mm, dzięki czemu spokojnie mogę w terenie jechać na stojąco i nie mam żadnych problemów z nieodpowiednią pozycją. Bardzo polecam też jakość wykonania tego risera, ponieważ jest piękna i miałem już wiele riserów, które nieraz odstawały, gdzieś coś zgrzytało. Tutaj jest, jak fabryka zrobiła, idealnie. Nie trzeba nic więcej z tym kombinować. Rzecz, której drugi raz bym pewnie nie dołożył, to są handguardy Barkbustera z aluminiowym pałąkiem. One bardzo ładnie wyglądają, bardzo ładnie komponują się swoim jaskrawym kolorem z kolorem motocykla. Jednakże jak miałem okazję potestować ostatnio oryginalne handguardy, które są plastikowe, ale z plastiku w zasadzie, którego nie jesteśmy w stanie złamać, pewnie przy jakiejś konkretnej glebie może się taka sytuacja wydarzyć, to wolałbym zostawić oryginalne handguardy i założyć krótsze klamki, ponieważ w tym motocyklu mamy standardowe klamki, które spotkacie również w innych modelach BMW i one po prostu do jazdy terenowej, jazdy dynamicznej są zbyt długie, zbyt mosiężne i dlatego wolałbym pójść w krótsze klameczki, żeby mieć lepszą kontrolę motocykla, lepsze ogólnie jego czucie i zostawił po prostu oryginalne osłony. Dzięki temu też zapobiegniemy złamania klamki w przypadku, jak ten motocykl upadnie nam na bok. Kolejną rzecz, którą tutaj dodałem, to są gmole Outback Motortech. Czy te gmole są fajne, czy nie? Nie wiem. Są po prostu gmolami. Dlaczego je kupiłem? Były lekkie i miały fajną cenę oraz pasowały bezproblemowo do płyty Outbacka, o której widziałem, że jest całkiem niezła. I przechodząc do tej płyty, ona bardzo ładnie ochrania nam kolektor wydechowy, ochrania nam spód silnika, ponieważ płyta, z jaką przychodzi ten motocykl, jeśli nie jest to wersja enduro, to jest kawałek plastiku. Więc odpowiedzcie sobie, czy motocykl enduro z kawałkiem plastiku pod spodem, który chroni całą miskę olejową, ma jakikolwiek sens.
Pierwszą rzeczą, którą w tym motocyklu trzeba zrobić, to właśnie założyć płytę, jeśli jeździcie gdzieś dalej niż tylko po asfalcie. Osłony, na które dałem się namówić i teraz też bym ich pewnie nie założył, to są osłony cylindrów i pompy wody Wunderlicha. One fajnie chronią nam te elementy przed zarysowaniami, ale w momencie, kiedy nawet motocykl nam upada, to najwyżej będziemy mieć jakąś ryskę na tym elemencie, a te elementy są wykonane bardzo dobrze i raczej nie powinno się nic z nimi stać przy większych glebach. Rzecz, której nie ma i to jest bardzo ciekawe, bo jeszcze dzisiaj rano była, to była zmiana tej nieładnej puszki, czyli środkowego wydechu, na po prostu rurkę przelotową. Przerzuciłem to dla obecnego właściciela, żeby łatwiej mu się było zabrać trasę, gdyż będzie wracał nim na kołach. Jeśli chodzi o ten egzemplarz, czy nawet egzemplarze, którym nie będziemy jechać dookoła świata, ta puszka będzie wylatywać i będziemy tutaj dokładać rurkę, gdyż ona powoduje, że ten motocykl jest troszkę bardziej responsywny, ale dużo lepiej brzmi. Nie przekraczamy żadnych norm głośności, nie tracimy gwarancji, nie wycinamy katalizatora, a motocykl ma fajny pomruk, fajnie sobie zagulgocze, jak już wiecie z poprzedniego mojego filmu, a przede wszystkim oszczędzamy prawie 4 kg masy, co w motocyklu wyprawowym, motocyklu, który jeździ w terenie, to jest absolutny must have, żeby to zrobić. Dobra, mam jeszcze trzy elementy, które zostały zmienione. Usunięcie setów pasażera. Ja nie jeżdżę na tym motocyklu z pasażerem, bez sensu, żeby były te sety. Po prostu założyłem takie nakładki, do których mogę przymocować pasek od sakw, dzięki czemu prościej mi się mocuje. Kolejna rzecz to jest osłona quickshiftera. Quickshifter w tym motocyklu jest narażony na różnego rodzaju kopnięcia butem, zahaczenia o jakieś przeszkody. Warto sobie dołożyć taki kawałek metalu, kawałek blachy, jak tutaj widzicie. Nie udało mi się tego quickshiftera uszkodzić i myślę, że to jest bardzo dobra rekomendacja. Dałem się namówić, jak większość z nas potrafi marketingowi w internecie, to dołożenie tego błotniczka. Zamiast po prostu takiej gumki, która tutaj lata z tyłu oryginalnie i ochrania nam tylne zawieszenie. Co ten błotnik robi? Ten błotnik powoduje, że jeszcze bardziej nam się brudzi zawieszenie, ponieważ cały brud przelatuje przez jego koniec i wpada nam na tylne zawieszenie. Po drugie, jak jedziemy w terenie, bardzo szybko zapycha się błotem i blokuje nam tylne koło. Tylne koło pracuje dużo gorzej, musimy wyciągać stamtąd błoto i wtedy możemy jechać dalej. Jest to całkowity, nieużyteczny kawałek plastiku. Tego absolutnie nie kupujcie do żadnego motocykla, którym jeździcie w terenie. Ja się dałem namówić i po prostu żałuję. Nie było to drogie, ale jest to całkowicie bezużyteczne. Moi drodzy, chciałem się z Wami w tym filmie podzielić ostatnimi spostrzeżeniami odnośnie co zmieniłem w tym motocyklu i dlaczego go wybraliśmy, ponieważ uważamy, że ten motocykl jest naprawdę nieźle wykonany, pomimo że wiele osób powie, że jest produkowany w Chinach, to jest Chińczyk, możemy kupić dużo tańszego Chińczyka, który w zasadzie wygląda jak ten motocykl. Jednakże jak mieliśmy okazję nawet rozbierać go ostatnio na części pierwsze, to utwierdziliśmy się w zupełności, że on da radę. Jest to naprawdę nieźle przemyślana konstrukcja i wiemy, że właśnie to na nim chcemy zrealizować nasze marzenie. Jeśli chodzi o akcesoria, które będziemy dokładać do egzemplarzy, na których będziemy jechać, będzie to praktycznie to samo, oprócz kilku elementów, o których powiedziałem, że nie ma sensu, ale oczywiście na bieżąco będziemy Wam dawać znać z przygotowań i też ubierania naszego motocykla. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia już w poniedziałek. Jeśli Wam się podobają nasze materiały, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Niesamowicie pozwala nam to rozwijać nasz kanał. A 900 za dosłownie 2-3 godzinki wyjeżdża w drogę z nowym właścicielem i miejmy nadzieję, że będzie mu służyć tak dobrze jak mi, bo jest to naprawdę niezły egzemplarz. Bardzo Wam dziękuję. Cześć! I tradycyjnie na sam koniec. Jeśli macie motocykl na gwarancji, kupiliście go nowego, chcecie jechać na wymianę oleju, liczcie w okolicach 1000 zł. Inne naprawy, no niestety są drogie, jak to w tej marce. Czy coś się w nim popsuło? Nie. Czy ja coś popsułem? Nie. To dobrze o nim świadczy.